Najpierw krótko informacyjnie. Niestety nie będzie mnie jutro w Iławie, nie podołam, nie dam rady czasowo. Życie, siła wyższa. A was zapraszam na odcinek, <laughs> bo przyjechała kolejna góra towaru. Miłego oglądania. Siemaneczko wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku <laughs> z bunkra złomiarza. Pewnie wielu was, z was powie, że nuda, nuda, bo kolejna paczucha, bo kolejna naprawdę ogromna paczucha, yy, pudło bananowe, <laughs> czyli kolejna mega paczka yy, w bunkrze. No to pochodzi, yy, to pochodzi, można powiedzieć, że <laughs> częściowo z wymiany, chociaż <laughs> moje paczki nie da się porównać do tego absolutnie w jaki <laughs> żadenkolwiek sposób, bo ode mnie poszła paczuszka. <laughs> No, no taka malusia, taka malusia. Yy, to jest pierwsza paczka. Wiem, że druga jest w drodze, czyli będzie jutro. Yy, w zasadzie, no w zasadzie jutro będzie, bo jest w drodze. Yy, jest w drodze kolejna paczka yy, od Tomka. <laughs> Także no, tych paczek będzie u mnie sporo więcej. Czyli można powiedzieć, że święty Mikołaj, byłem grzecznym dzieckiem, <laughs> bo święty Mikołaj odwiedza mnie praktycznie codziennie, jak nie codziennie, to co drugi dzień. Nie wiem, co się dzieje, nie chcę mówić, że to... No, no nie wiem, to brak mi słów na takie coś, naprawdę brak mi słów. Yy, wszyscy wiedzą wkoło wszędzie, żem jest złomiarz <laughs> i tak już ze mną będzie. No także yy, kto chce się pozbyć złomu, śle do Jacka, chociaż nie, nie, nie źle mówię złomu. Yy, w tym złomie, takim w cudzysłowie, jakby to powiedzieć, kryją się prawdziwe skarby. Zobaczymy, co będzie tym razem, no. Także ja nigdy, powtarzam się, nigdy nie prosiłem, nie proszę i prosić nie będę o jakąkolwiek paczkę od kogokolwiek. Także no tyle. Niech się dzieje, niech się dzieje. Byłem bardzo grzeczny. <laughs> Nie przeklinam, nie kradnę papierosów, nie palę, pacierza nie odmawiam. Także <laughs> niczego nie odmawiam. Tego też nie odmawiam. No, co mam zrobić? Dobra, yy, nie będę przedłużał, na statyw i zajrzymy, co jest w paczce od kolegi. Od kolegi, zapisałem sobie, <laughs> od kolegi Szymona, yy, od kolegi Szymona. Yy, Zajrzymy. Chciałbym, abyście byli naocznymi, <laughs> naocznymi świadkami yy, rozcinania, bo jak wybuchnę, jak wylecę w powietrze, to pamiętajcie, to zrobił Szymon. <laughs> Nie no, żartuję. Chociaż <laughs> kto wie, kto wie.
Różnie w życiu może być. Roztwarte, praktycznie roztwarte. Nie wiem, nie wiem jak u was, u mnie to chyba było dzisiaj około pięćdziesiąt stopni. Także aklimatyzacja przed Egiptem super. <laughs> Chciałoby się całej takiej zimy. No zobaczymy. Ja już widzę, że na pewno jest o, pięknie wypełnienia. Gąbki styropiany, tego nigdy za dużo. Staram się tak samo robić. Nie zawsze to się udaje. Tomku, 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 <laughs> widzisz, no towar dla ciebie się zbiera. No u mnie ostatnio bida. Wszyscy to chyba zauważyli, że na złomach się zrobiła bida. Także i u mnie, ale to, to, to taka cisza, wiecie, cisza przed burzą, no jak wybuchnie, <laughs> jak wybuchnie, to będzie czadersko. Już coś widzę zajebiaszczego. Już coś widzę zajebiaszczego. Yy, klamra od pasa. Klamra, klamra. <laughs> Ja się nie mogę wysłowić. Piękna klamra od pasa. Nie wiem, kurczę, od jakiego, czy to jaki będzie P R L, czy to taki jakiś zwykły, no ale mimo wszystko yy, cacy piękniusia. Gdzieś tu, żeby nie uszkodzić, na bok na razie. Yy, uziemiono. No tabliczka. Emalia? Emalia, także Emalia? Albo emalia, albo jakiś natrysk malowany, chyba nie jest naklejana. No sorry, że tak skrobię. <laughs> Muszę sprawdzić, bo ja tabliczki emaliowane wieszam u siebie. Jak najbardziej, jak najbardziej jestem za. Oj, to, to tabliczki emaliowane to jest coś, co ja kocham. Kocham, uwielbiam i zbieram. Nawet mogę się zamienić za jakieś bardzo fajne, ciekawe, jak jeżeli ktoś ma, no to ja na takie coś jestem chętny. Stawiam na zamek do drzwi, taki mocno stary. <laughs> Przynajmniej pudełko takie mocno stare. <laughs> Po przejściach, po przejściach pudełko. No jest zameczek. Yy, oryginał, oryginał tu z wszystkim, z kompletem, wkładka, yy, pewnie i kluczyki, pewnie wszystko. No także yy, typowy gadżet na plitark. Jak najbardziej, jak najbardziej yy, pozwolę się gąbką, pozwolę sobie gąbką przetrzeć czoło. <laughs> Dzięki wielkie za gąbkę. Yy, przyrząd na, jakby to powiedzieć, na wampiry. No, na wampiry warto mieć takie coś w domu. <laughs> Z kościoła zaczerpnę święconej wody. Nie no, oczywiście żartuję. Yy, na wodę święconą. No, takie rzeczy ja widuję. Powiem wam, widuję takie rzeczy na złomowisku. Widuję krzyże z Bozią, z Jezusem. Yy, ja nie jestem jakimś wierzącym, yy, praktykującym, czy co w tym sensie, ale no nie potrafię przejść obok tego obojętnie. Zawsze jak znajdę krzyż gdzieś, odkładam na beczkę z szacunkiem. No po prostu Z szacunkiem, no tak po prostu mam. Haczka, nówka, sztuka, nieśmigana. <laughs> Nieśmigana, czyli gadżecik na pchli targ. Tu stawiam na jakąś teslowską Tesla, Tesla, Tesla lampę taką do starego radia, wzmacniacza czy czegokolwiek. Tak też jest w środku. Także to jest dla chłopaków tutaj, młodzieży, dla młodzieży naprawiających stare radia, bo tacy są u mnie w Kwidzynie, którzy bardzo to lubią. No i co, zestaw, zestaw kluczy, no super sprawa. G Z P T Grodzisk. Czasami taka sygnatura potrafi zrobić naprawdę robotę, bo są ludzie, co kolekcjonują rzeczy typowo powiązane ze swoimi miastami, czy tam województwami, także czasami może trafić się wśród takich kluczy naprawdę rarytasik, ale to, to klucze niczego sobie, bo to zobaczcie, <laughs> niektóre to to kawał klucza, derby, ten bez sygnatury, no ale super, super sprawa. Ja się zawsze cieszę z narzędzi, pozwolę sobie ponownie wytrzeć czoło. Jest wieczór, mimo wieczoru jest tutaj straszna parowa i gorąco. Więcej pianki, więcej pianki. <laughs> Rozebrał fotel, <laughs> rozebrał fotel w domu chyba, <laughs> żeby spakować paczkę, nie wolno tak robić. <laughs> Derby, no super, dzięki wielkie za, dziękuję wielkie za klucze, no super sprawa. <laughs> Ja się cieszę. Yy, Trojaczek. W środku raczej nic nie ma, no chyba że jakieś tam złoto ukryte. Yy, P N, polska norma siedemdziesiąt złotych. No to za tyle go <laughs> nie da się sprzedać, ale na pchlim targu za dwie dyszki da się, bo tak już zrobiłem jednego razu. Yy, szkatułeczka, no piękna sztuka. O, o, o. Czasami potrafi o, <laughs> czasami, czasami potrafi mi odjąć mowę. No. Kuzia twarz. Yy, Mariusz będzie zadowolony na pewno. <laughs> Bo zegarki, na zegarki mam stałego, można powiedzieć, że odbiorcę. Na zegarki, zapalniczki. Może przyjaramy? <laughs> Nie przyjarać nie przyjaramy. <laughs> Kolejna bozia, no ja takich rzeczy mówię. Nie wyrzucam, broń Boże, mówię z szacunkiem, chociaż nie jestem wierzącym, praktykującym. To tyle w temacie. Kurza twarz. Piękne zegarki. Naprawdę, mam nadzieję, że widzicie to. Piękne sztuki. To, to pamiętamy Gazela z Orlenu. <laughs> Z Orlenu dawali takie.
Jakieś pinki. Więcej krzyżyków. Więcej zegarków. Jeszcze jakaś zapalniczka. Znowu stara. Ja to sobie wszystko przejrzę na spokojnie jeszcze oczywiście. <laughs> Nie chcę po prostu wam zrobić <laughs> maratonu paczkowego, aczkolwiek yy, ostatnio jest tego dużo u mnie. No i mówię, nie wiem, co się tutaj stało, co się dzieje. Jeszcze jakaś kasiurka, dwa kopiejki na szczęście. Yy, super sprawa, super sprawa, fajne gadżety naprawdę. No i nie wiem, mówię, nie wiem, co się stało, <laughs> co, co się wam stało. Ja, cieszy mnie to bardzo, nie będę, więcej nie będę narzekał. Yy, przełącznik. Przełącznik P S M. Na razie nie będę rozbierał, yy, bo być może było to, być może wyglądało, wygląda mi nawet na nieużywany. Także no szkoda będzie popsuć, <laughs> przynajmniej na razie pojedzie ze mną na jakiś targ i jeżeli w jakimś tam odstępie czasowym się nie sprzeda, to z pewnością go rozbiorę. <laughs> Taki jestem, dzięki za gąbkę, naprawdę raz jeszcze. <laughs> Kolejna mokra. To, to pojedzie do innego klienta, możecie mi uwierzyć. <laughs> Do innego kupującego bądź wymieniającego, bo i wyjechały ode mnie dzisiaj dwie małe paczki z paczki, której dostałem. Podzieliłem się całkowicie za darmo. Nie wiem, czy ktoś tu potwierdzi, czy nie. Jutro pojedzie kolejna paczka, też całkowicie za darmo. <laughs> Być może ktoś się kiedyś odwdzięczy i tak to właśnie, tak to właśnie działa. Także żeby nie myślał ktoś, że ja to tylko dostaję i sprzedaję, bo to wcale tak nie jest. Smarowniczka do kołacha. <laughs> Jedną mam na półeczce, <laughs> będę miał drugą, albo pójdzie po prostu na sprzedaż. Standard Express, preparatorka F Z, Henia, nie wiem. Nie wiem. A, łatki, tak? Kleik, łatki, przyda się. Z pewnością się przyda. <laughs> Taczki się klei. <laughs> Już parę razy, parę razy do roku trzeba skleić taczkę. Światełko, ale biało-czerwone. Nie wiem, od jakiegoś roweru podejrzewam gdzieś tam na błotnik. Tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje. Mamy łyżkę, ale z Pocahontas, tak? Jak się nie mylę, z Pocahontas. Z Disneya. Disneya łyżka, no także taka typowa dziewczęca. Dla córeczki. <laughs> Pomyślimy, pomyślimy, zobaczymy. Yy, pompka. Pompka taka, wiecie, nożna. No co to będę o, o pompce opowiadał. Nie sprawdzam, nie patrzę, czy sprawna, czy nie. Pompka jest pompką. Yy, lelek. <laughs> Wylewka, wylewka z kanistra metalowego. Yy, ze szlauchem, czyli lejek. No, nasadka na, nasadka na, <laughs> nasadka, no to chociaż tak sprawdzimy, sprawdzimy. No nasadka, <laughs> nie, ale nie na to, co myślicie. Nie, nie na to, co myślicie. Yy, <laughs> Klucze. Cicho, cicho, cicho. Klucze rowerowe, yy, odważnik. Klucze takie ala motorowe. Ja tam motorowe, rowerowe, zawsze na to mówię. Tu mamy jakiś fajny taki nietypowy klucz. Ja mówię, ja sobie to przyjrzę, jeszcze przejrzę wszystko jeszcze na spokojnie w poszukiwaniu <laughs> ciekawych sygnatur. Yy, to jest sztos. To jest dla mnie sztos na tą chwilę, bo miałem najbliższą sobotę, albo za tydzień w sobotę yy, impreza w stylu P R L. <laughs> No sałatki, <laughs> na coś takiego, yy, na jakiś chlebek. Yy, fajna sprawa. Yy, później pójdzie na plitark oczywiście. <laughs> Mimo iż to jest tam, czy jest ubite, czy nie, to, to naprawdę nie stanowi jej jakiegoś wielkiego problemu, czy coś w tym sensie. Yy, ośniczek, piękna sztuka. Rączki widać były dorabiane, ale ja tam, broń Boże, nie to jest, żeby nie była jak, że to jakaś krytyka. Yy, super sprawa, super sprawa. Yy, jakiś klucz i tajemnicze pudełko. Tajemnicze pudełko. Ale zaglądamy, żeby tego nie pominąć. Yy, tajemnicze pudełko. Zrobimy tak. Yy, stary karton, stare pudełko. I co tu mamy w środku? Oryginalną wagę stacką czasy P R L, lubuskie fabryki wag. Piękna sztuka, funkielnówka, prawie że nie śmigana, z pewnością sprawna jest. To robi robotę przy tych wagach, także jest super, <laughs> jest super, super i jeszcze raz super. Także można powiedzieć, że no kolejna paczka na wypasie. Co ja mam powiedzieć? Co ja mam powiedzieć? Kolejna paczka na wypasie. Sponsorem, <laughs> sponsorem odcinka kolega Szymon. Także co? Także jest super. No dziękuję. <laughs> Dziękuję raz jeszcze. Trzymaj się. Hej.